Witam Państwa bardzo serdecznie przed Państwem Gabi Drzewo. To właśnie ja prowadziłam tegoroczny Sopot Festival w Sopocie. <laughs> No bo był Sopot Festival, to był w Sopocie, prawda? I bardzo dużo ludzi się pyta, skąd ja miałam tę bluzkę. To był Project and the Peppers and Brzezes. To jest naprawdę dwóch fajnych projektantów naszych Polish and Jumbo. E, oni naprawdę zaprojektowali mi, dużo ludzi mówiło mi, że przez tą bluzkę właśnie mam ekstra talię. A dzisiaj chciałam zrobić taki e, mały beforek tutaj z wami, żeby właśnie opowiedzieć wam i obgadać cały ten Sopot Festival, jak było, czy podobały nam się te gwiazdy. Wy też w komentarzach piszcie, kto wam się podobał najbardziej. I my teraz właśnie będziemy zaczynać. <laughs> Ja w tym roku prowadziłam Sopot Festival razem z Agnieszką e, Szum, Szum, no. Pięknie Aga wyglądała, naprawdę beautiful, exciting and the nogi very długie, naprawdę to było coś niesamowitego. Piękne sandałki błyszczące, no po prostu magia. Dawno nie widzieliśmy Agi tak błyszczącej, tak pięknej, dla mnie kobieta z klasą. E, no oczywiście nie porównując się do mnie, bo moja bluzka wymiotła po prostu wszystkich, kurwa, wymiotła z powierzchni ziemi. <laughs> Nie podniecajmy się teraz mną, nie, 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 op opowiedzmy sobie o wszystkich gwiazdach. Wy mi mówcie, kto, kto wam się podobał najlepiej. Ja wam teraz powiem, co ja o tym wszystkim sądzę. No i myślę, że będzie fajniutko. <laughs> I chciałabym zacząć od Nykielównej. Ona miała białe włosy na górze, czarne pod spodem. Jest to hit e, sezonu dziewięćdziesiąty ósmy, dyskoteka gimnazjum. E, faceci na to lecieli, nie wiedzieli, czy to jest e, kurwa doczepka, czy srebka, czy piździepka. Po prostu nie wiem, kto ją wystylizował. Mówiłam, weź mojego projekta. Nie chciała, no to samo tak wyglądało. Pięknie śpiewała, naprawdę. Jest dziewczyna zdolna, ale jeśli chodzi o ubiór, to bardzo dużo, bardzo dużo włosy. Naprawdę, ja nie wiem, gdzie ona była u Frycza. Naprawdę, u Frycza może była, o, u Frycza. <laughs> Agnieszka Chylińska, to jest petarda, słuchajcie, ja nie, mógł, nie muszę nic mówić, Agnieszce ja nie muszę nic mówić. Ona tam lubi, wiecie, w podłogę się patrzeć i biegać po prostu po tej scenie, ale ona jest, ona po prostu zrobiła takie show, że po prostu ja już myślałam, że uzna, ale jak weszła Chylińska, to mi po prostu tak adrenalina skoczyła, że mi prawie te kurwa pompony spadły z bluzki. <laughs> Była super, naprawdę w ogóle zero zastrzeżeń. Ja się tak cieszę, że my mamy takie gwiazdy. Dla mnie to jest światowego formatu. Aga to jest światowego formatu. Gwiazda, nie mówiąc o Nykielównej, ona też jest światowego, ale T W, ojej, z dziewięćdziesiątego gimna, oj, oj nie, oj, zdecydowanie nie. Była ta z farmy, co przyszła i zaśpiewała fajną piosenkę, żebyśmy żarły. To mi się bardzo podobało, naprawdę. Ona wzięła trzy kobiety sobie na scenę, złapały się za ręce, to było takie, wiecie, troszeczkę granie na, na, na zwłoki, nie? No tak mi się troszeczkę wydaje, bo wiecie, trzeba pokazać całemu światu, że, że taka jest fajna, taka jest fajna. Nie! Nie jest fajna, macie nie żreć. Zobaczcie, ja na przykład dzisiaj proporcje sobie sama zrobiłam. Mam piękną sylwetkę, moja bluzka nie zabiera mi proporcji. Jeżeli nie umiecie się ogarnąć, to po prostu nie wpieprzajcie i Z- Zacznijcie się ubierać tak, żeby wasze ciało wyglądało ekstra, no. Zobaczcie, ja wyglądam ekstra. Mam absolutny brak szyi. To jest mój, to jest mój A B S. No. Dawid, ten Dawid, ten od kwiatków. No fajnie wyskoczył, słuchajcie, klata jak u małolata, goła, zero, zero w ogóle, wiecie, włosa. Widać, że taki dojrzały po, e, facet. Bardzo fajną ma piosenkę, teraz naprawdę to takie proste. Tak wpadać wieczorami żarem pośpiech. Marzymy pod kocami o miłości i żadne z nas nie umie tam grać. Bardzo fajny występ, naprawdę bardzo mi się podobał. Bardzo very exciting and naprawdę bardzo, fa- bardzo fajniutko, naprawdę. Nie no fajnie, fajnie było sobie tak poglądać ten Sopot Festiwal, słuchajcie, naprawdę ja teraz jestem w fajnej sytuacji, bo ja mogę o tym opowiadać, bo ja tam byłam, prawda? Ten y, trzeciego dnia ciągle ci dziennikarze T V N, oni cały czas, wiecie, na politykę się rzucali, śpie-, cały czas o tym, tym takim, co w politykę się wrąbał, ten co śpiewał tą piosenkę, ty, a ty całą mnie, tu taka piękna gra, no cały czas mu przesrywali, no ludzie, nie bądźmy tacy, no, przecież wiecie, no co on zrobił, ale on odje, ale on odjebał, ojej, ojej. Nie bądź, o jak on odje, ojej. Ta brykiet wyskoczyła później na tę scenę, nie? Czy ta węgielówna, nie wiem, ta od tych grilli, nie? Słuchaj, ta no, ona to ja myślałam, że ona jest młoda. A ona na tej scenie to ona wyglądała, jak ona by miała z osiemdziesiąt pięć lat, a ona, mia-, ona ma szesnaście. Ludzie, kto ją tak stylizuje, to przecież to dzieciństwo, gdzie to dzieciństwo? Ja w jej wieku to wiecie, w nosie tak dłubałam, brałam do koleżanki, podrzucałam kulkę, mówię, ty, kulka ci wypadła, ona mówi, skąd, z nosa. <laughs> A ta kurwa na scenie odwalona jak szczur na otwarcie kanału i ona tańczy, słuchaj ta. No tacy są artyści, no ale no nie za młodo, żeby tak od razu się tak ubrać, tak te pasma se takie zrobiła, jak nie wiem, nie wiem z których to lat. Ładne są takie ładne, delikatne pasemka, ale nie od razu na pół ba, no ludzie, przecież to gdzie to taka technika, kto to jej to robił, no masakra. Ogólnie, no ja nie chcę obgadywać. Fajny był naprawdę Sopocik, fajne gwiazdy naprawdę były światowego formatu. Cieszę się, bardzo lubię wszystkie gwiazdy. Już kończę, bo już za długo nawijam, słuchajcie. E, było naprawdę fajnie, fajnie, że mnie wzięli jako prowadzącą. E, fajnie, że najbardziej podobała wam się moja kreacja. Jest naprawdę jestem bardzo podekscytowana. Ekscytowana. Ludzie, pamiętajcie, uśmiechajcie się i nie dajcie sobie wmówić, że źle wyglądacie, no. Zobaczcie, czy ja źle wyglądam? Bardzo ładnie, widać każdą proporcję. Cycuszki, moja bluzka, psituski. No, emano! Miłego dnia! <laughs> Dnia. <laughs> A dzisiaj wam chcę pokazać, jak to nagrywałam, nie? Ja jak nagrywam te filmy, to po prostu, ja nie wiem, zobaczcie, tutaj mam. Dubli robiłam chyba ze sto, bo wszystko mi po prostu latało, nie mogłam przycisnąć guzik play. No teraz to ja się czuję jak ryba w wodzie, słuchajcie. To jakieś gadżety mam, o proszę bardzo. Zaraz idę na strych, po klatę będę nagrywać z facetem, jakiś fajny ten.